Zgodnie z zapowiedziami mamy dzisiaj bardzo ładną pogodę, więc wyruszyłem z domu, żeby przetestować Mavica Mini wreszcie na jakimś otwartym miejscu. Mój wybór padł na jeden z fortów Twierdzy Warszawskiej, dokładnie Fort Bema, ale oka-, oczywiście okazało się, że na miejscu albo sprzątają, albo dopiero przygotowują się do jakiejś imprezy i do samego fortu wejścia nie ma, więc musiałem znaleźć parking w jakiejś bezpośredniej okolicy. Parking znalazłem, jest całkiem przyjemny i dość duży, także wydaje mi się, że spokojnie znajdę tutaj miejsce na start i lądowanie. Potestuję trochę Mavica Mini, zobaczę, jak on się zachowuje, zobaczę, jak jest z tym legendarnym zasięgiem, który podobno potrafi urywać się po trzydziestu metrach. Mam nadzieję, że tak nie będzie, bo jest tutaj sporo drzew. Nie zamierzam wyżyłować tego zasięgu na maksa. Zobaczę, czy jestem w stanie osiągnąć te swoje sto pięćdziesiąt dwieście magicznych metrów, których zazwyczaj potrzebuję. Przy okazji zrobię trochę zdjęć, trochę filmów, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda z tego drona. No i cóż, zapraszam do oglądania. No dobrze, udało mi się już wszystko połączyć. Wygląda na to, że sygnał G P S mamy aż z trzynastu satelit, także jest całkiem spoko. Wygląda na to, że wszystko ok. Wyświetliła mi się informacja, że mamy tutaj w pobliżu jakieś dwie authorization zones, Wojskowe Zakłady Lotnicze i Instytut Technologiczny. Kliknąłem cancel, raczej nie będę tam latał. No dobra, to zobaczmy, na co stać tą maszynkę. Przy okazji ustawię sobie kilka spraw w aplikacji, w tym między innymi punkt R T H, żeby mi się tutaj nie wbił w te drzewa i będę latał, wrzucę Wam wtedy obraz z drona. No dobra, to lecimy najpierw trochę w górę. Zobaczmy, jak to wygląda. Nie ma tu szczególnie czego oglądać w okolicy, tym bardziej, że tak jak mówiłem, fort jest kawałek w tamtym kierunku i raczej nie będziemy go stąd widzie-, widzieć. No ale polećmy. Mamy na razie około czterdzieści metrów, także, e, zasięg w sumie bardzo niewielki. Mamy jakiegoś ptaka na horyzoncie niestety i obawiam się, że może być z nim problem, ale może nie. Wchodzimy na czterdzieści metrów. Ptak jest kawałek dalej.
Dobra, mamy też ostrzeżenie o silnym wietrze. Tego wolałbym na razie nie testować, ponieważ dron jest mimo wszystko e, dość mały. Na chwilkę. Ok, mamy weak signal, pewnie dlatego, że jesteśmy troszkę nade mną. Dobra. Na chwilę przerwę nagrywanie. W międzyczasie oczywiście rozładowała mi się bateria w aparacie, który miał filmować i nagrywać przede wszystkim mój głos. Także zdołałem sobie tutaj jeszcze trochę polatać, a wy nie będziecie słyszeć, jak to komentuję. Natomiast mam ujęcia z drona, które robiłem w, w trakcie i poza tym, że po prostu latałem sobie tutaj tak do stu do stu pięćdziesięciu metrów, to przetestowałem też cztery quickshoty, które Mavic Mini ma w swojej ofercie, czyli drone. To jest szybki odlot Mavica z, z kamerą skierowaną na nas. Do tego jest rocket, czyli wylot w górę z kamerą, która kieruje się jednocześnie w dół na cel. Mają, mamy wtedy ujęcie top-down. Na koniec mamy jeszcze oblot celu na podstawie promienia pomiędzy dronem a celem, także możemy nawet z bliskiej odległości sobie coś oblecieć. Przy czym to zostawiłem sobie na koniec, bo nie byłem pewien, jak to działa. No i spiralkę, czyli jedno, jednoczesne okrążanie celu i lekkie oddalanie się od niego. Zobaczycie to po kolei. Muszę powiedzieć, że te tryby bardzo fajnie działają, maszyna jest super stabilna, natomiast pamiętajcie, że nie ma czujników, więc tutaj z tyłu tego nie widzicie, ponieważ są za kamerą, jest trochę takich małych drzewek. Dwa czy trzy razy było tak, że rzeczywiście no, ten Mavic prawie się o nie obtarł, co prawda jest w klatce, więc nic by się większego nie stało i był też nisko. Natomiast no, brak tylnych czujników sprawia, że jednak trzeba samemu też trochę kontrolować to, ile macie odległości od danej przeszkody. Pamiętajcie zawsze, że taki manewr automatyczny przerywamy bez problemu. Wystarczy dotknąć drążka albo nacisnąć przycisk stop, który jest widoczny przez cały czas. Po każdym manewrze Mavic wraca automatycznie na pozycję wyjściową, co też jest fajne, o ile nie robicie czegoś na jakimś ruchliwym miejscu, bo wtedy możecie zrobić komuś kuku albo wpaść w jakiś samochód, co się zdarza. No ale poza tym muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z tej maszyny. Yy, jeszcze nie mam na tyle odwagi, żeby tutaj testować zasięg. Najchętniej potestowałbym go gdzieś, gdzie jest troszkę mniej drzew. Tutaj niestety jest ich sporo i po prostu wolałbym nie odzyskiwać tego drona z jakichś krzaczorów. Yy, natomiast powiedzmy, że te sto, sto chyba pięćdziesiąt metrów, które odleciałem maksymalnie, Mi na, na ten moment wystarczają. Nie miałem żadnych problemów z informacją o sygnale, poza momentem, kiedy dron był bezpośrednio nade mną. Jak to zwykle bywa w tego typu kontrolerach, sygnał z anten nad nami jest rzeczywiście najsłabszy. Dobrze jest mieć tego drona cały czas przed sobą, anteny skierowane trochę w jego kierunku, tak żeby ten sygnał był najmocniejszy. Jak na razie mówię, sto pięćdziesiąt metrów udało mi się odlecieć w linii prostej. Leciałem też jakieś czterdzieści pięćdziesiąt metrów do góry. Nie chcę latać więcej. Nie wiem, na ilu metrach leci ten samolot, który być może słyszycie teraz, ale no nie jest to więcej niż chyba dwieście trzysta metrów, nawet myślę, że mniej. Także wolałbym po prostu nie wwalić się tutaj w nic, a ruch na Babicach jest coś dość duży, zwłaszcza w niedzielę, w weekend, kiedy ludzie oblatują swoje samoloty, także wolę nie ryzykować. Zupełnie szczerze mogę powiedzieć, że jak na potrzeby takiego filmowania właśnie podróżniczego, kiedy coś trzeba szybko wyjąć, zrobić to ujęcie, zrobić jakiegoś quickshota, pojechać dalej, mając na karcie kolejne fajne ujęcia z różnych ciekawych miejsc, jak najbardziej. Natomiast no, wiadomo, że nie jest to raczej dron na jakieś tam wesela, tego typu sprawy, no chyba że chcecie je robić amatorsko zupełnie. Zobaczymy, jak będzie z tym zasięgiem, natomiast nie spodziewam się lotów dłuższych niż dwieście pięćdziesiąt trzysta metrów w moim przypadku, zwłaszcza że prawdę mówiąc, jak odleciałem nim na te sto metrów, powiem Wam szczerze, że no, ni, ni cholery już go nie widziałem wśród drzew, natomiast na niebie podejrzewam, przy takim dniu jak dzisiaj, z trzystu metrów na pewno nie byłbym w stanie go zobaczyć. Nie jest on też na tyle głośny, żeby usłyszeć go w jakimś bardziej ruchliwym miejscu, także no cóż, jeżeli chcecie latać zgodnie z przepisami, dwieście pięćdziesiąt trzysta metrów to jest, myślę, wszystko, co, co ten dron powinien Wam chcieć i móc zaoferować. Z takim komunikatem kończę to wideo. Widzimy się następnym razem. Jeżeli macie jakieś pytania, trzaskajcie je w komentarzach, dawajcie łapki w górę, subujcie i do zobaczenia.